Ja osobiście jestem bardzo zadowolony z udziału. Jeszcze, no w sumie minęły 3 lata i od tego czasu, gdzie po raz pierwszy przyjechałem tutaj jako osoba zupełnie świeża, no w sumie taka jeszcze wchodząca do tej branży, to gdy minęły te 3 lata i widzę, że już tutaj mam nawiązane kontakty, że ktoś mnie rozpoznaje, że ktoś mówi, że śledzi moje posty, to myślę, że dzięki temu no, to jest dla mnie takie, myślę, że to jest dla mnie takie budujące i zachęca mnie do tego, żeby dalej rozwijać swoją firmę. A firma się rozwija, ma się coraz lepiej. Praktycznie jest moim jedynym źródłem utrzymania, jestem z tego bardzo zadowolony. No teraz zostało tylko pracować, to znaczy jak nie było zbyt wielu zleceń, no to praktycznie było więcej wolnego czasu, no ale jak teraz zaczęło się dużo pracy, można więcej zarobić, no ale tak naprawdę no, trzeba zakasać rękawy i realizować różne współprace, zlecenia, planować projekty, działania na jesień, także no, działamy. Myślę też, że nadszedł czas dla takich profesjonalnych, branżowych influencerów. W przeciwieństwie do tego, jak w Polsce postrzega się influencera, gdzie patrzy się na niego jak na osobę, która jest takim sprzedawcą, która coś tam pokazuje, niekoniecznie zna się na tym, o czym mówi. Tak w krajach Europy Zachodniej, czy też w Stanach Zjednoczonych influencerzy wchodzą do akcji. Mogą być to nie tylko osoby, które sprzedają jakieś takie rzeczy codziennego użytku i gdzieś tam opowiadają o tym, jak spędzają swój wolny czas, albo nie wiem, jak gotują, jak uprawiają sport, ale oni mogą też mówić o tym, w jakiej pracują branży. I myślę, że branża farmaceutyczna, branża kosmetyczna, branża producentów, branża dostawców surowców to miejsce też dla influencerów. W związku z tym zacząłem pojawiać się na różnych eventach, takich jak PCI Days, na przykład teraz w Warszawie, po to, żeby właśnie patrzeć, jak funkcjonuje ta branża, jak funkcjonuje ta społeczność, poszukiwać różnych współprac i budować takie relacje, pokazać też nowe spojrzenie na marketing, pokazać trend, który wynika z tego, że zmieniają się pokolenia. Pokolenie Z wchodzi na rynek pracy i to pokolenie jest wychowane na smartfonach, jest wychowane w mediach społecznościowych, przegląda rolki, przegląda YouTube'a, TikToka, Instagram i to pokolenie, jeżeli nie zobaczy w branży farmaceutycznej, w branży kosmetycznej tego typu mediów, to będzie to traktowało jako coś takiego archaicznego. W związku z tym my już wkraczamy. Myślę, że znaczy ja tak obserwuję na stoiskach, że naprawdę osoby, które zajmują się handlem, zajmują się marketingiem, umieją rozmawiać. Farmacja ma dosyć mocno rozwinięty marketing. To, co chcecie pokazać na tych targach, warto też pokazywać w takiej dłuższej perspektywie czasowej, w perspektywie większej ciągłości, takiego Codziennego zaprezentowania właśnie waszej oferty, waszych działań, waszej aktywności. I to właśnie umożliwiają media społecznościowe. Jeżeli je się prowadzi dość profesjonalnie, systematycznie, tak jak my działamy projektowo, poprzez takie specjalne content plany, harmonogramy, to naprawdę ten odbiorca jeszcze bardziej zwiąże się w relacje, będzie jeszcze bardziej chętnie śledził wasze działania, no i potem przyjedzie na targi, z wami bezpośrednio porozmawia, powie: o, ja już pana, panią oglądam tutaj w mediach społecznościowych, widziałem, co publikujecie, czuję, jakbyśmy się w sumie wstępnie znali, ale chciałabym porozmawiać bezpośrednio na stoisku. No i to jest ta właśnie magia mediów społecznościowych. Ten czas, w którym właśnie teraz można mieć swoje media, gdzie nie trzeba takich mediów wynajmować, gdzie nie trzeba wydatkować dużych środków właśnie na tego typu rzeczy, no się rozpoczął i za pomocą własnego telefonu, własnego gimbala możemy już się nagrywać. Tylko że po prostu zwykle to zajmuje dużo czasu, więc jeżeli chcecie tego czasu zaoszczędzić, to zapraszam do współpracy, bo można nam to outsourcingować, możemy się tym zająć, a wy wtedy macie spokój. Dostajecie pliki do autoryzacji, określamy dany cykl i widzicie w waszym koncie już, jak się pojawiają poszczególne treści. Posty, rolki, infografiki, no i wszystko, co sobie wymyślimy. Wszystko po to też, żeby być blisko odbiorcy, żeby on czuł z nami kontakt. I to jest być może sposobem na to, żeby oszczędzić też środków, które się wydatkuje na marketing internetowy, jest to, żeby współpracować z agencją ściśle wyspecjalizowaną i z taką, która się też rozlicza za poszczególne działania, za cykl postów, za grafikę, za baner. I u nas tak jest. Praktycznie wystawiamy taki rachunek, w którym wypisujemy, tak jak w sklepie, poszczególne drobne koszty i przeliczamy na to, ile wychodzi na fakturze. Także jeżeli współpracujecie z nami, to nie spotkacie się z tym, że nagle nasza firma poda jakąś bardzo wysoką wartość, jakąś kwotę, cenę za kampanię marketingową. My na bieżąco, w takim wspólnym pliku współdzielonym spisujemy te koszty, także warto u nas spróbować. Ja myślę, że targi PCI Days już tworzą taką społeczność. Jedni wkraczają do tej branży i wkraczają do tego środowiska i są zupełnie nowi, tak jak ja 3 lata temu, tak oni teraz chodzą po raz pierwszy, gdzieś tam rozmawiają, patrzą, zbierają ulotki, jakieś materiały, gadżety, ale są też osoby, które w branży działają już 30 lat, niektórzy 40 lat. Widzą, w jaki sposób ta branża się zmienia, obserwują trendy, te, które tutaj nas czekają. I myślę, że jednym z takich trendów, który nas czeka, jest dalsza digitalizacja i to też digitalizacja tych usług marketingowych. No i to właśnie polega na tym, że praktycznie prowadzenie konta w mediach społecznościowych staje się czymś naturalnym. To w sumie jeżeli firma niedługo już tego nie będzie miała, to będzie znaczyło, że nie nadąża za postępem technologicznym. Więc jeśli chcecie rozkręcić swoje konto na LinkedInie, na Facebooku, nie macie na to czasu i chcecie to komuś zlecić, to polecam, żeby Polecam, żebyście współpracowali z moją agencją marketingową. My to zrobimy za Was. My rozumiemy ten content. Nasi współpracownicy mają background związany z farmacją, z branżą laboratoryjną. Także zachęcam do kontaktu i możemy współpracować. Widzę, że jest coraz więcej firm, które chcą prowadzić konta w mediach społecznościowych, natomiast nie mają na to czasu, no i ktoś to musi robić. No i teraz jest pytanie, jak to robi, jak to robi jakościowo. Czy jeżeli to jest agencja, która pisze dla różnych branż, nie specjalizuje się w żadnej branży, to czy będzie w stanie pisać treści związane z produkcją farmaceutyczną, z farmacją? Myślę, że dobrze współpracować z kimś, kto jest w tej branży, kto się w tym wyspecjalizował. No wtedy jest mniej poprawek, mniej korekt, więc wy oszczędzacie też swój czas. Mam teraz sporo zajęć, ale postanowiłem przyjechać z Wrocławia na 5 godzin. Może rano musiałem wcześniej wstać, ale naprawdę te 5 godzin znacząco zmienia też to, co ja będę robić w najbliższych dniach. Porozmawiałem na stoiskach, spotkałem znajomych z branży, poznałem nowe osoby. Już teraz planuję, co będę robić po. Także za jakieś 2 godziny wracam. Będę we Wrocławiu wieczorem. No i od jutra wracam do tych wizytówek, do tych telefonów, do zapisków, do notatek. No i działamy. Wszystko pokazuje, że branża kosmetyczna, branża farmaceutyczna, ona w Polsce już funkcjonuje od dłuższego czasu. Bardzo dobrze obserwuje to, co się dzieje i umie reagować na różnego rodzaju zmiany. No a ja tej branży oferuję współczesny marketing, który obejmuje przede wszystkim media społecznościowe, bycie blisko odbiorcy, blisko klienta. I to niekoniecznie tylko klienta B2C, ale też w relacjach B2B warto pokazać otoczeniu na co dzień, co oferujemy, co robimy, co się u nas dzieje. Tak żeby ta relacja, która polegała klasycznie na takich spotkaniach corocznych, na takich targach jak te, żeby ona mogła być podtrzymywana w ciągu roku. Nawet poprzez to, że ktoś przy kawie będzie miał czas na to, aby przeczytać naszego posta. Myślę, że to też podtrzymuje tą relację i może dla nas przynieść korzyści. Stąd też mój pomysł na takiego redaktora naczelnego czasopisma, na właściciela agencji content marketingowej. Jeżdża na różne spotkania, rozmawia na stoiskach, jest blisko ludzi. Pyta, obserwuje, udziela informacji, nagrywa.